Świadomy rozwój to rozwój osobisty, który opiera się na samoświadomości, czyli autentycznej znajomości samego siebie. Na czym dokładnie polega ścieżka świadomego rozwoju i jak na nią wejść? Pozwól, że na początku wyjaśnię Ci, czym świadomy rozwój nie jest. Z pewnością nie jest to ślepe podążanie za społecznymi schematami, nakazami i zwyczajami. Nie rozwijasz się w sposób świadomy, gdy podążasz utartymi szlakami, nie poświęcając ani chwili na przemyślenie własnego szlaku. Nie rozwijasz się świadomie również, gdy ślepo wspinasz się po szczeblach kariery, bo gdzieś usłyszałeś, że w życiu ważny jest sukces i sława. Gdy unikasz konfrontacji z własnym strachem, uciekając w okłamywanie siebie i wmawianie sobie nieprawdy. Gdy jeździsz na szkolenia po to, aby zdobyć kolejne certyfikaty, nie mając nawet pojęcia, czy te umiejętności w ogóle przydadzą ci się w życiu. Jeśli rozwój opiera się na ignorancji, fałszywych przesłankach, robieniu tego, co robi masa, wtedy marnujemy czas na podążanie ścieżkami, które prowadzą nas donikąd. Czym jest świadomy rozwój? Świadomy rozwój to rozwój oparty na poznawaniu prawdy. Prawdy o sobie, o sposobie funkcjonowania naszego mózgu i umysłu, o otaczającym nas świecie. Niektórym zajmuje lata, aby zrozumieć pewne ważne lekcje wynikające z osobistych, życiowych doświadczeń. Potrzebują popełnić dziesiątki, a nawet setki błędów w świecie biznesu czy relacji, aby osiągnąć poziom satysfakcji, który ich zadowala. Ogromna ilość przeszkadzaczy na drodze rozwoju sprawia, że zachodzi on w ślimaczym tempie. Problem w tym, że ludzie albo nie wierzą w metody zmiany osobistej, albo są zbyt leniwi, aby je zastosować. Media kreują świat, w którym możesz mieć wszystko, czego pragniesz od zaraz, jak tylko kupisz nowy szampon, samochód albo napój owocowy. To absurd, przez który ludzie unikają jakiegokolwiek wysiłku. A jeśli nie wkładasz wysiłku w osobisty rozwój, nie spodziewaj się realnych efektów w najbliższym czasie. Bez względu na to, którą ścieżką idziesz, rozwój i osobista ewolucja to nieodłączna część ludzkiej natury. To proces, który zachodzi w każdym z nas. Niektórym zrozumienie pewnych życiowych prawd może zająć 10 lub 50 lat, dla innych może to być tydzień pracy nad własnymi przekonaniami. Jedna rozmowa lub jedno trafnie zadane pytanie. Świadome wspieranie i tak już zachodzącej osobistej ewolucji sprawia, że ten proces nabiera tempa. Rozwój to część naszej natury. Gdy dodamy do tego procesu pierwiastek świadomości, który tak bardzo wyróżnia nasz gatunek spośród wszystkich innych gatunków, dzieją się niesamowite rzeczy. Osobista ewolucja staje się dynamicznym procesem, dzięki któremu w krótkim czasie możemy osiągnąć pełnię życia. Życia, w którym znamy własną wartość, podążamy ścieżką zgodną z naszymi pragnieniami, świadomie kreujemy każdy swój dzień, a wewnętrznego spokoju i radości mamy pod dostatkiem. To naturalny stan, w którym powinien żyć każdy człowiek na tej planecie. Świadomy rozwój to bycie świadomym tego, gdzie aktualnie jesteś w swoim życiu i czego tak naprawdę potrzebujesz. Wymaga to nawiązania ze sobą dobrej relacji, bo tylko w ten sposób możesz poznać siebie. Jeśli masz mało satysfakcjonujący związek lub nudną pracę, najpierw potrzebujesz to dostrzec i w pełni zaakceptować, dopiero wtedy znajdziesz siłę, aby dokonać stosownych zmian. Ludzie przez całe życie oszukują się, że wszystko jest ok, podczas gdy wcale tak nie jest. Świadome poznanie samego siebie. Większość ludzi ucieka od słuchania samego siebie, przez co nie mają pojęcia o tym, kim tak naprawdę są. Każdego dnia przybierają różne maski i grają dziesiątki ról, w zależności od tego, w jakim miejscu się znajdą, czy z kim rozmawiają. Nie żyją zgodnie ze swoimi pragnieniami. Ich ścieżka jest tworzona przez pragnienia rodziców, znajomych, mediów czy społeczeństwa. Jeśli chcesz rozwijać się świadomie, musisz porzucić te fałszywe osobowości na rzecz tego, kim jesteś naprawdę. Na początku proces odklejania się od fałszywego ego nie jest łatwy, ale w efekcie pozbywasz się większości cierpienia, stresów i nieprzyjemnych emocji ze swojego życia. To pierwszy krok na drodze świadomego rozwoju, poznanie swojej prawdziwej natury i nawiązanie ze sobą dobrej relacji. Fundament prawdziwego poczucia własnej wartości. Gdy zrozumiałem wagę tego procesu, ująłem go w 10-etapowy program zmiany osobistej, Life Architect, zbuduj prawdziwą pewność siebie. Na każdym etapie uwalniasz się od kolejnych schematów, za pomocą których egotyczny umysł więził twój potencjał. Efektem jest odnalezienie wewnętrznej mocy oraz swoboda i pewność siebie w budowaniu relacji z innymi ludźmi. Nawiązanie dobrej relacji z samym sobą pozwoli ci zgłębić kolejne obszary świadomego rozwoju. Wchodząc na ścieżkę świadomego kreowania własnego życia, musisz być na bieżąco z twoimi wewnętrznymi pragnieniami. Świadomość własnych pragnień. Odrzuć cele, które nie są twoje i zadaj sobie pytanie, czego tak naprawdę oczekujesz od życia. Co przyniesie ci najwięcej frajdy, radości, spełnienia i poczucia misji. To jest świadome stawianie sobie celów, które są spójne z tym, kim tak naprawdę jesteś. To nie jest proces wymyślania, a raczej odkrywania. Wybierasz ścieżkę życiową, która najbardziej odpowiada twojej osobowości. Ponownie, wymaga to samoświadomości i dobrej relacji z samym sobą. Powtórzę pierwsze zdanie tego artykułu. Świadomy rozwój to rozwój osobisty, który opiera się na samoświadomości, czyli autentycznej znajomości samego siebie. Nie zawsze jest łatwy, najczęściej wymaga dużego nakładu pracy i czasu, ale to jedyna droga, dzięki której osiągasz prawdziwe efekty.
które pozostają z tobą do końca życia. Ja podejmuję świadomą decyzję o tym, aby poświęcić się tej idei w pełni, idąc tą ścieżką każdego dnia i pokazując innym, jak oni to mogą robić dla siebie. Prowadząc każdy coaching czy szkolenie, priorytetem dla mnie jest uczenie świadomości w rozwoju. Efektem jest to, że nawet po zakończonej współpracy otrzymuję od klientów maile z opisem dalszych, samodzielnie wypracowanych sukcesów w dokonywaniu zmiany osobistej. Bądź gotowy na to, że na pewnych etapach osobistego rozwoju twoje ego, wraz ze swoimi mechanizmami obronnymi, będzie próbowało odwieść cię od, czasem trudnej, pracy nad sobą. Mimo to, idź do przodu, bo owoce w postaci pełniejszego i bardziej świadomego życia zaczniesz zbierać bardzo szybko. Rozwijaj się świadomie. Z wielką uważnością obserwuj siebie i mechanizmy rządzące twoim umysłem. To najlepsza droga do zrozumienia swojej natury i do gotowości w dokonywaniu naturalnej zmiany osobistej.